Kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj robimy czytanie dla osób, które są w relacjach, związkach partnerskich i dla osób, które są singlami. I jeżeli jesteście tutaj w relacji, związku, macie partnera bądź partnerkę, albo jesteście singlami, to czytanie jest dla Was, kochani. Teraz tak, jeżeli chodzi o osoby, które są w związku, to mam wrażenie, że Wy jesteście w jakiejś separacji, w jakimś oddaleniu ze swoim partnerem, bądź jeżeli jesteście mężczyznami, to partnerką, albo to jest jakiś związek na, no właśnie, na odległość. I teraz tak, wy się zastanawiacie, wy myślicie o wyruszeniu tutaj do waszej w podróż powrotną do waszej partnerki. Ja mam wrażenie, że wy myślicie tutaj o waszym spotkaniu się i o waszym połączeniu, tylko że wy tu nie jesteście zdecydowani. Być może macie trudności z podjęciem decyzji, bo wokół was są osoby, które są nieżyczliwe i tak naprawdę utrudniają wam podjęcie tej decyzji.
Wy, jeżeli wyruszycie do tej swojej partnerki, do tej królowej monet, to przyjedziecie do niej z jakimś wyznaniem, będziecie wyznawać jej uczucia, być może przyjedziecie z jakimś prezentem albo konkretną propozycją. Tutaj zaproponujecie tej swojej partnerce tutaj stworzenia czegoś nowego albo stworzenia czegoś na nowo od początku. To, że nie jesteście w stanie podjąć decyzję, sprawia, że cierpicie, ponieważ wy tęsknicie za to swoją partnerką i tutaj chcielibyście z nią być, chcielibyście się tutaj z nią połączyć, ale nie możecie, ponieważ wasze otoczenie tutaj powstrzymuje was przed wyruszeniem tutaj w kierunku waszej partnerki, przed wykonaniem jakiegoś ruchu w jej stronę, bo tu nie chodzi o to, że wy nie potraficie podjąć decyzji, bo nie wiecie, czego chcecie, co macie zrobić. Wy dobrze wiecie, czego chcecie i co może zrobić, tylko powstrzymujecie się właśnie ze względu na wasze otoczenie. Z jakiegoś powodu nie macie siły ani odwagi, żeby tutaj przeciwstawić się waszemu otoczeniu i tak naprawdę postawić na swoim i tutaj przejąć kontrolę nad sytuacją i rozpocząć tutaj od nowa, od początku nowe życie ze swoją partnerką. Mam wrażenie, że to, co chcecie zrobić, jest nie do końca zgodne z tym, czego chce wasze otoczenie i dlatego to wasze otoczenie was powstrzymuje przed zrobieniem tego, czego wy chcecie zrobić. Co wy chcecie zrobić. Dobrze, teraz przejdziemy do singli. Tu mamy mężczyznę, mamy króla mieczy, który coś kończy, coś albo już coś zakończył, coś zamknął i teraz chce rozpocząć tutaj coś nowego, jakiś nowy etap swojego życia tutaj z królową mieczy, czyli on coś tu zakończył, zamknął, odciął się od czegoś i teraz wchodzi w nowy etap z królową mieczy. Mam wrażenie, że ten mężczyzna kończy się wahać i podąża za tym, co go przyciąga, czyli za tą miłością, bezwarunkowo, za tą miłością z przeznaczenia, za tym połączeniem tutaj bliźniaczych płomieni. No właśnie, on dąży tutaj do spotkania i tutaj stworzenia razem wspólnie domu i rodziny z królową mieczy. Ja mam wrażenie, że on razem z nią będzie pracował, tutaj będzie się angażował w pracę tutaj nad stworzeniem tego domu i rodziny razem z królową mieczy.
Oni będą się dzielić tutaj swoimi uczuciami, tutaj porówno i sprawiedliwie. Tutaj między nimi rozpocznie się jakaś komunikacja. Oni nie tylko będą, no właśnie, będą dzielić się swoimi uczuciami, ale będą o nich rozmawiać. Ja mam wrażenie, że oni będą rozmawiać o tym połączeniu, o tej miłości bezwarunkowej, która ich łączy. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na następne czytania. Oczywiście, jak zawsze, jestem ciekawa Waszych komentarzy. Jeżeli to czytanie Wam się podobało, to napiszcie w komentarzach.